Got 'em saying. Got 'em saying.
Rabarbar zajął drugie miejsce w konkursie i chcielibyśmy przeprowadzić z Wami wywiad. Co zrobiliście, aby osiągnąć ten niewątpliwy sukces?
Pisaliśmy gazetę.
A tak poważnie, to generalnie jest tak, że po prostu przejęli pałeczkę po starszych kolegach i no, okazali się jeszcze lepsi niż mistrzowie.
Jak nastroje po sukcesie? Apetyt na pierwsze miejsce?
Ale.
Zwłaszcza, że nam zabrakło jednego punktu, żeby się napisać.
Jaki artykuł uważacie do tej pory za najlepszy? I dlaczego właśnie ten? Ten, który jeszcze nie powstał. Aha, czyli wszystko przed Wami. Większość, y, widzę tutaj, kończy trzecią klasę i domyślamy się, że nie czujecie się dobrze oddając gazetkę w młode i niedoświadczone ręce, więc macie jakieś rady dla świeżaków?
Sami byliśmy niedoświadczeni, młodzi, w czasach. Myślę, że te ręce są odpowiednie.
Praca w Rabarbarze to dla Was wstęp, wprawka do profesjonalnego dziennikarstwa, czy większość z Was wzięła to tylko jako dobrą zabawę?
Pytanie jest źle zadane, bo to nie jest praca. My tu nic nie robimy, się wygłupiamy po prostu.
A sukcesy przychodzą same.
Dokładnie.
Przy, przy okazji.
Jak
No ale generalnie przymierzamy się jakiś tam. Przejąć.
Pamiętacie jakąś sytuację podczas tworzenia gazetki, która na zawsze utkwi Wam w pamięci? Była jakaś szczególnie śmiechowa czy coś takiego?
Każdy deadline. Czyli yy, trzy minuty do deadline'a i oczywiście wszyscy przysłają teksty, więc coś w tym stylu.
Ile czasu zajmowało Wam pisanie artykułu i od jakich czynników to zależało?
Trzy minuty.
Czasami dwie i pół.
Godziny czy minut?
Minut.
Aha.
Max godzinka jeśli były trzy.
No, jak już był koniec terminu, to było
Tak, i to był ten podstawowy czynnik, który wpływał na to, że napisaliśmy w ogóle coś. O czym Monika już wspominała. Deadline trzeba napisać.
W takim razie ostatnie pytanie.
Bez jaj.
E, rada dla świeżaków. E, z czego czerpaliście inspirację?
Nie no, generalnie to było tak, że na zebraniu odbywała się taka dyskusja, że Padały różne pomysły, najrozmaitsze, typu, jak to było, walka karnawału z postem, tak?
Życie. Życie i śmierć.
Życie i śmierć. No i później, później też każdy wymyślał coś, co mu się kojarzyło z tym. Nie było niczego takiego, że był jakiś sztywny temat, którego trzeba było się trzymać. To wszystko zależy od wyobraźni, od pomysłowości, od obserwacji. Myślę, że z samego życia inspiracje.
Sery. O, i, i sera też.
Zazwyczaj, zazwyczaj im jakiś bardziej był temat wymyślony, to tym bardziej wszyscy odbiegali, więc tak, taki sposób kreacji
Sera.
Ale generalnie najważniejsze są teksty o narkotykach i papierosach, bo to jest naprawdę problem.
działa.
Przy czym o papierosach pojawił się w, czyli w naszych dwunastu numerach ile razy? Artykuł? Raz.
A jakiś artykuł jest dla Was najlepszy, najcenniejszy?
Było.
Było. No to chyba jeszcze w tym poprzednim. No.
E, to znaczy tak, gościnnie e, zamieścił u nas swój artykuł Maciek Kuś i to był reportaż, który wy, e, dostał wyróżnienie w ogólnopolskim turnieju reportażu.
Szampański. Szampański reportaż.
No poza tym ja myślę, że każdy z tych artykułów jest jakiś wyjątkowy na swój sposób.
Jak sam Maciek mówi.
Każdy pokazuje talent, osobowość, wykształcenie. Ciężko mówić, o którym był najlepszy.
Macie ochotę na jakieś słowo na pożegnanie?
Cześć! Ser!
Ser.
Naprawdę, ser.
Z
I marynata.
Redaktor naczelny Wiesiek Kucharzyk.
I koń?
Wiele.
Tak.